Zakażenie wirusem HPV a nowotwory. Tutaj powstaje pytanie, są kontrowersje, są jakieś wątpliwości, czy to ma związek, czy nie ma związku. No niestety ma związek i to duży. Zwłaszcza te wirusy onkogenne, wirus HPV typu 16 i 18, które wywołują, są jakby przyczyną raka szyjki macicy, również są przyczyną raka jamy ustnej, raka gardła czy raka krtani. Zakażenie takim wirusem najczęściej odbywa się drogą płciową, czyli poprzez kontakty seksualne, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy wielu partnerów i to jest niestety udowodnione, że przy dużej liczbie partnerów no to ryzyko jest znacznie, znacznie większe. Druga droga zakażenia, o której możemy mówić, to jest droga wertykalna, czyli droga zakażenia w czasie porodu. Płód zostaje zakażony poprzez wydzieliny w czasie porodu naturalnego, a matka jest nosicielką wirusa HPV. Nie jest prawdą, że wirusem HPV możemy się zarazić na basenie czy gdzieś w jakichś jeziorach, wodach stojących. Były robione takie badania, tylko dwie prace, które opublikowali Włosi, potwierdziły, że w wodach stojących, w jeziorach wykrywano wirusa HPV, natomiast nie udowodniono, że był to wirus, były to takie stężenia wirusa, które mogły być rzeczywiście zakaźne. Natomiast pamiętać należy, że wirus HPV no niestety jest wirusem bardzo przebiegłym i potrafi dosyć długo przetrwać na mokrych powierzchniach. Nie wszystkie środki dezynfekujące takie wirusy, takiego wirusa mogą unicestwić. Ale oczywiście związek pomiędzy chorobami nowotworowymi, zwłaszcza rakiem jamy ustnej, rakiem gardła, a wirusem HPV jest ogromny. Ostatnia edycja takiej klasyfikacji międzynarodowej TNM, która określa nowotwory złośliwe, wyodrębniła wręcz raka jamy ustnej, raka gardła z wirusem HPV i bez wirusa HPV, co znaczy, że jest to jakby już dotarło do świadomości wszystkich, że ten związek jest. Pamiętajmy, że profilaktyka jest tutaj absolutnie najlepszym wyjściem, najbezpieczniejszym.
Pamiętajmy też o tym, że można robić badania genetyczne PCR na wykrycie wirusa HPV. Są to badania, które mogą być z wymazu błony śluzowej jamy ustnej czy z krwi. Także takie testy oczywiście są dostępne. Jak najbardziej, jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy jest nosicielem wirusa HPV, czy nie, to powinien być może zastanowić się, czy takiego badania po prostu nie zrobić. Istnieją również szczepionki przeciwko wirusowi HPV. Są to szczepionki poliwalentne w różnych firm, w różnych cenach. Oczywiście te szczepionki są dostępne, refundowane są u dzieci, natomiast u dorosłych te szczepionki nie są refundowane, ale okazało się, ostatnie badania wskazały, że w przypadku nawrotowych brodawczaków, zwłaszcza dróg oddechowych, brodawczaków krtani, takie szczepienia powodują, że okresy remisji są dłuższe, więc być może nawet jeżeli już jesteśmy po inicjacji seksualnej, taką szczepionkę warto rozważyć.